Witamy w kolejnym odcinku ZSE News. Święto Wielkanocne wprawdzie już za nami, ale powróćmy na chwilę do tego wspaniałego czasu, podziwiając pracę naszych uczniów, które wykonali z tej okazji. Wojna się nie skończyła, stąd przypominamy, że nadal można pomagać Ukrainie.
Nasze podsumowanie wydarzeń zaczynamy od wycieczki klas trzeciej EG oraz czwartej D.
Od 24 do 26 marca nasi uczniowie brali udział w wycieczce edukacyjno-zawodowej do Warszawy i Łodzi. Chyba każdy z nas uwielbia czekoladę.
12 kwietnia obchodziliśmy Światowy Dzień Czekolady. Klasa druga D na zajęciach z języka angielskiego miała okazję zapoznać się z procesem powstawania czekolady. W pracy projektowej klasa wykorzystała metodę web search oraz kosztowała czekoladę. Mniam!
13 kwietnia klasa trzecia PG udała się wraz z wychowawcą na integrację.
Wśród atrakcji znalazły się kręgle oraz plac zabaw. W grze kręgle pojawiły się nowe talenty.
Wprawdzie drabinki nie są przewidziane na tak dużo dzieci, ale to nie przeszkodziło w dobrej zabawie.
22 kwietnia na Politechnice Gdańskiej uczniowie klasy trzeciej EG wzięli udział w konferencji YES.
Projekt Young Electric Summit to spotkanie, gdzie studenci i uczniowie spotykają się z ekspertami, by w tym roku podjąć takie tematy do dyskusji jak zielony transport czy ryzyko blackoutu.
3 kwietnia uczniowie kilku klas wraz z panią Beatą Wąs zainaugurowali obchody Dnia Ziemi.
W sobotni poranek w Nadleśnictwie Kartuzy zasadzili nowe sadzonki drzew.
2 dni później, czyli 25 kwietnia, w naszej szkolnej auli odbył się Światowy Dzień Ziemi prowadzony przez nauczycieli przedmiotów przyrodniczych.
W programie apelu znalazły się krótkie, ale mocne filmy o wpływie człowieka na Ziemię. Był też również wykład pani Alicji Golik o mikroplastiku oraz przedstawienie teatralne Dziady ekologiczne. A całość spotkania zakończył konkurs.
Po piciu, no i słoik szklany. Pamiętamy jedno, bo to święte, by wyrzucać wszystko bez nakrętek. W zielonym szkło wyrzucamy, butelki po piciu, no i słoik szklany. Pamiętamy jedno, bo to święte, by wyrzucać wszystko bez nakrętek. W zielonym szkło wyrzucamy, butelki po piciu, no i słoik szklany. Pamiętamy jedno.
Niech się raz poczuje lepiej.
Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem sowy, kruki i puchacze.
Teraz, tak jak wspominałam na początku, zapraszam. Ale słuchajcie, mam mało czasu, a chcemy przeprowadzić konkurs, tak jak wspominałam na początku. Także kto jest bardzo dobrze, kolega otrzymał punkt. Kolejne pytanie do Stacha.
27 kwietnia uczniowie klasy 2G wraz ze swoją wychowawczynią udali się do Malborka.
Głównym celem wyjazdu, oprócz zwiedzania zamku, była również zabawa i integracja.
Także 27 kwietnia w naszej szkolnej auli odbyło się autorskie spotkanie z panią Roswitą Stern, przygotowane przez panią Marzenę Parowińską.
Tematem spotkania była 155. rocznica powstania Towarzystwa Gimnastycznego Sokół.
Od 25 do 27 kwietnia uczniowie naszej szkoły brali udział w warsztatach energetycznych przygotowanych przez pracodawców Pomorza.
Była to niezwykła okazja do spotkania się z przedstawicielami wielu firm, które są liderami w energetyce oraz do zwiększenia swoich umiejętności w tej właśnie tematyce.
Na koniec podziękujmy wszystkim maturzystom, którzy po ciężkiej czteroletniej pracy ukończyli naszą szkołę.
29 kwietnia odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego dla klas czwartych.
Przed nimi już teraz tylko przystąpienie do egzaminu maturalnego. Życzymy powodzenia i trzymamy za Was kciuki.
Życzymy powodzenia i trzymamy za Was kciuki.
Gdańsk leży nad Zatoką Gdańską u ujścia Motławy do Martwej Wisły. Martwa Wisła jest częścią Wisły Leniwki, która powstała po zmianach koryta rzeki. Nazwę Martwa Wisła przybrał odcinek Leniwki od Przegaliny do ujścia przy Westerplatte. Nazwa ta została ustalona urzędowo w 1949 roku.
20 kwietnia w Cieplewie odbyły się gminne eliminacje Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej pod tytułem Młodzież zapobiega pożarom.
Miło nam poinformować, że nasz uczeń, reprezentant Ochotniczej Straży Pożarnej Maciej Sterczewski zajął pierwsze miejsce. Gratulacje!
21 kwietnia w Gdańsku w Oliwie odbył się diecezjalny etap Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy Biblijnej.
Po wspólnej Eucharystii pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa Wiesława Szlachetki naszych trzech finalistów, Kacper, Szymon i Norbert, zmierzyło się z najlepszymi uczniami z całej diecezji.
Serdeczne gratulacje składamy uczniowi Norbertowi Bańce z klasy drugiej K, który wywalczył dla naszej szkoły piąte miejsce w Archidiecezji Gdańskiej.
Od 21 do 22 kwietnia nasi uczniowie wzięli udział w piątej edycji konkursu Technik OZE Wszystko Może, który w tym roku odbył się w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Miastku.
Na 12 drużyn z całej Polski nasi uczniowie z klasy trzeciej OG zdobyli trzecie miejsce. Gratulacje!
Przypominamy o trwających zapisach do 11. edycji konkursu Moje Pasje organizowanego przez naszą szkołę. Czas do nadsyłania prac mija 30 kwietnia. Nie zwlekajcie!
Zachęcamy do wzięcia udziału w konkursie historycznym pod tytułem Oczami uczniów, czyli Ciekawa historia. Nadal można zgłaszać swoje pomysły do nauczycieli historii.
Bowlingu czeka. Jeśli umiesz grać w kręgle, szkolna drużyna czeka właśnie na Ciebie. Po przerwie pandemicznej 13 maja weźmiemy udział w międzyszkolnych zawodach bowlingowych. Zapisy u nauczycieli WF-u.
Przed nami przerwa majowa i maturalna. Przypominamy, że dla uczniów technikum 4, 5 i 6 maja są dniami wolnymi, natomiast dla uczniów szkoły branżowej został przygotowany specjalny plan zajęć dostępny u wychowawców. Gratulujemy wszystkim absolwentom naszej szkoły i życzymy wielu sukcesów na maturach i w dalszym życiu. Udanej majówki i do zobaczenia!